Cztery niewyjaśnione historie z Wojanowic, a w nich m.in. odejście Matrunera, magiczna siekiera hakera, tajemnicza wpadka z Game Mode Creative i tajemnicza postać na odcinku Wojana. Koniecznie oglądajcie ten odcinek do końca. Hej, cześć, witajcie widzowie, ja jestem Robert z kanału Lamimy, a dziś przygotowaliśmy dla was cztery niewyjaśnione historie z Wojanowic. Jeżeli któraś z nich wam się spodoba albo was zaskoczyła, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz komentarz, przez co więcej widzów może dowiedzieć się o naszym kanale. Na ekranie teraz możecie zobaczyć listę ostatnich subskrybentów kanału. Bardzo wam dziękuję, że jesteście z nami, ale teraz nie przedłużam i ruszamy z materiałem. Siekiera hakera. Na samym początku mam dla was ciekawą historię dotyczącą przepotężnej broni hakera. Mowa oczywiście o jego siekierze. Nie wiem, czy pamiętacie, ale to narzędzie pozwalało mu chociażby na znikanie wielkich budowli na Wojanowicach. Jednak to oczywiście nie wszystko. Siekiera hakera była o tyle dziwnym przedmiotem, że nie występowała nigdy w normalnym Minecrafcie bez żadnych modów. Haker przy jej użyciu, no i oczywiście przy wpisaniu kilku komend, był w stanie usuwać w zasadzie dowolne budowle w mgnieniu oka. Jednak usuwanie to nie wszystko, bo oczywiście mógł także je przywracać. Pozwalała mu ona również na zmienianie bloków w budowlach na inne bloki. I właśnie ta umiejętność była kluczowa, bowiem w pewnym momencie większość bloków we wiosce Wojana została zmieniona na kolory zielono-czarne, które oczywiście kojarzą się bezpośrednio z hakerem, oraz na budowle składające się na sekwencje zer i jedynek. Zaskakujący jest jednak fakt, że ta siekiera hakera pojawiła się dwukrotnie na odcinkach Wojana, ale właśnie nie w rękach hakera, a prawie że w rękach Wojana. Jak do tego doszło? Za pierwszym razem pojawiła się w Crafting Table i była możliwa do stworzenia, jednak ten fragment bardzo szybko został usunięty z odcinka Wojana. Jednak w internecie nic nie ginie, no i widzowie szybko się zorientowali, że coś jest nie tak. Jak się później okazało, Wojan napisał komentarz pod jednym z naszych TikToków, że kompletnie tego nie zauważył, ale musi sprawdzić jeszcze raz, bo może okazać się to kluczem do rozwalenia hakera. Jednak sama siekiera na wiele by mu się nie zdała, bo do jej obsługi były potrzebne umiejętności, które posiadał tylko i wyłącznie haker z Wojanowic. Mowa oczywiście tutaj o komendach, ale przede wszystkim o tym, że jakimś cudem haker z Wojanowic miał admina na serwerze. Bo dopiero status admina na serwerze pozwala mu na używanie przeróżnych komend. I jak pewnie wielu z was może nie wiedzieć, siekiera hakera pojawiła się na serwerze za pomocą modyfikacji o nazwie World Edit, czyli w tłumaczeniu na język polski edytor świata. Drugi raz siekiera hakera pojawiła się na odcinku Wojana w momencie, kiedy on najechał na tabliczkę. Lecz nie miało to miejsca bezpośrednio na Wojanowicach, a w świecie hakera. Od tamtej pory nie wiadomo w zasadzie, w jaki sposób ta siekiera pojawiła się praktycznie, że w posiadaniu Wojana. W jaki sposób miał możliwość skraftowania jej i dlaczego do tego nigdy nie doszło. Tajemnicza postać na odcinku. Jakiś czas temu dostaliśmy od was sporo wiadomości, że zauważyliście na odcinku Wojana jakąś dziwną postać. Początkowo myśleliśmy, że to jest jakiś fake, że ktoś po prostu próbował nas wkręcić, ale wszystko zmieniło się, kiedy zdecydowaliśmy się sprawdzić to na własną rękę. Wspomniana dziwna postać znajdowała się na drugim planie w jednym z odcinków. Miała czarną głowę i wielkie białe oczy. Pierwszym skojarzeniem, gdy ją zobaczyliśmy, to był oczywiście Nul, gdyż wyglądał praktycznie tak samo, albo starą wersję Ona. Jednak potem zaczęliśmy kopać głębiej i okazało się, że dokładnie w ten sposób wyglądał Matruner, kiedy po raz pierwszy wszedł na serwer Wojanowic. Wtedy bowiem jeszcze był tylko włamywaczem i nie miał swojego skina, którego wszyscy dobrze znacie, a dysponował całą czarną sylwetką z białymi oczami. Zauważyło to naprawdę niewiele osób, bo postać ta jest widoczna zaledwie przez kilka sekund na jednym z odcinków, a potem już nigdy więcej nie pojawiła się w żadnym materiale. Część widzów spekulowało, że może być to Enderman, jednak wydaje mi się, że nie mamy co do tego pewności. Sami przyznacie, że jest to trochę dziwne. Game Mode Creative. Pewnego dnia haker postanowił uprzykrzyć życie Wojanowi i wysłać go w bardzo długą podróż, która miała trwać aż 100 tysięcy kratek. Zapewne część z was pamięta te odcinki i co się wtedy działo na Wojanowicach, bo Wojan z tej okazji miał na kanale miniserię, w której to dokumentował swoje poczynania i pokazywał swoje przygody na świecie Wojanowic. I już prawie na sam koniec, gdy Wojanowi brakowało naprawdę niewiele do mety, to przydarzyła mu się bardzo dziwna sytuacja. W tamtym też czasie Wojan zdecydował się zrobić live'a. Nie wiem, czy pamiętacie, ale niegdyś live'y na Wojanowicach były bardzo, ale to bardzo rzadkie. Teraz co prawda ostatnio jednego zrobili z powrotu na Wojanowice z Dirtowic, ale wtedy to było coś naprawdę niespotykanego. Widzowie byli tym faktem naprawdę poruszeni i zaskoczeni i w związku z tym bardzo wielu z nich było wtedy obecnych na transmisji. No już pod sam koniec transmisji stało się coś bardzo dziwnego. Wojan jakimś dziwnym sposobem włączył tryb kreatywny. I nie mówię tutaj o płycie Paliona, tylko o Creative w Minecrafcie. Wojtek był tym faktem naprawdę poruszony i od razu zrzucił całą winę na wspomnianego wcześniej hakera z Wojanowic. Jak się okazało, całkiem słusznie, bo w niedalekiej przyszłości haker potwierdził, że maczał w tym swoje palce. Sytuacja ta bardzo podzieliła widzów Wojana. Część z nich oskarżała Wojana o kłamstwo, sugerując, że to on świadomie włączył ten tryb kreatywny, a inni zaczęli bronić Wojtka, mówiąc, że to na pewno sprawka hakera i to on jest wszystkiemu winien. Jednakże jaka jest prawda, tego się nigdy nie dowiemy. W tym momencie możecie dać znać w komentarzu, co wy na ten temat myślicie.
Czy Wojan zmienił tryb na kreatywny własnoręcznie, czy w tamtym momencie był za to odpowiedzialny haker z Wojanowic, który zrobił to z premedytacją, żeby podkopać wiarygodność Wojana i żeby jego widzowie stracili do niego zaufanie. Śmierć Matrunera. Na sam koniec, moi drodzy, zostawiliśmy sobie temat, który będą kojarzyć widzowie Wojanowic, którzy oglądają je już od wielu, wielu lat. Mowa oczywiście o tych widzach, którzy pamiętają czasy, jak Matruner był obecny na serwerze. Za czasów, gdy na Wojanowicach panował inny czarny charakter o nazwie On, to Matruner wraz z Palionem, Kati i Wojanem mieli swoje przygody. Jednakże w pewnym momencie zaczęło się dziać coś niedobrego. Coraz rzadziej nagrywali wspólne filmy, a Matruner w tamtym czasie zaczął nagrywać samemu. W tamtym czasie też powstała jego indywidualna wioska o nazwie Matrunerowice, która, co ciekawe, mieściła się na tym samym świecie, na którym zostały wbudowane Wojanowice. Jednak jeżeli chcecie dogłębnie poznać historię Matrunera, to odsyłam was do tych materiałów, które właśnie pokazałem na ekranie, bo to właśnie z nich dowiecie się wielu ciekawostek, na które nie ma miejsca w dzisiejszym odcinku. Wracając jednak do tematu śmierci Matrunera. Matruner tak naprawdę poległ w walce z pewnym czarnym charakterem, który był obecny na Wojanowicach. Mowa oczywiście o On, czyli tej postaci z czarnym skinem i czerwonymi oczami. Jednak cała ta sytuacja była wyjątkowo dziwna. Matruner bowiem w pewnym momencie spadł w przepaść. Spadł w przepaść i już nigdy więcej nie pojawił się na Wojanowicach. No i właśnie z tego względu najprawdopodobniej nie zginął, a uwaga, został zbanowany. I to, moi drodzy, w przyszłości skutkowało tym, że choćby chciał dołączyć na serwer, no to po prostu nie miał takiej fizycznej możliwości. Istnieje wiele teorii, jakoby Matruner pojawiał się na Wojanowicach pod innymi postaciami. Chociażby Nubka, o czym też nagrywaliśmy już film na kanale. Jednak jaka jest prawda, tego nie wiemy. A wy, widzowie, co o tym sądzicie? Czy Matruner odszedł na zawsze z Wojanowic? Czy może któraś z postaci, która pojawiła się na Wojanowicach, to może być właśnie Matruner? Dajcie koniecznie znać, co sądzicie. A to były 4 niewyjaśnione historie ze świata Wojanowic. Jestem pewny, że jest ich znacznie więcej i jeżeli odcinek wam się spodoba, to na pewno poruszymy je jeszcze w przyszłości. Ja byłem Robert z kanału Lamimy. Do następnego i cześć.